Cześć! Jesteśmy w Łodzi. Kończymy naszą trampkową jesień konferencją, którą dzisiaj organizujemy dla dzieci i nastolatków, a będziemy z nimi rozmawiać o inwestowaniu.
O inwestowaniu trzeba mówić już od najmłodszych lat, ponieważ dzięki inwestowaniu dzieci uczą się, jak być cierpliwym, jak zarządzać swoim czasem i jak zarządzać samym sobą.
Dobra. <clears throat> Inwestowanie już od najmłodszych lat pozwala nam skorzystać z efektu procentu składanego i zadbać o naszą finansową przyszłość, niezależnie od tego, jak zawieje wiatr, czy od tego, jaka będzie pogoda.
Inwestowanie. Mówi się, że inwestowanie, często się mówi, że inwestowanie jest trudne, jest dla osób bogatych. Taka przynajmniej narracja panuje w sumie globalnie, ale w Polsce w dużej mierze też. Jak podejść do kwestii inwestowania, jeśli chodzi o wychowanie dzieci w takim duchu, żeby one były bezpieczne finansowo? Jak im komunikować inwestowanie i przede wszystkim od jakiego wieku?
Z inwestowaniem to jest <laughs> śmieszna historia, ponieważ za każdym razem, kiedy ja staram się rozmawiać z rodzicami o inwestowaniu, to ola Boga, nie, to dzieci za małe <laughs> są na to, żeby się tym tematem zająć, a tak naprawdę okazuje się, że inwestowanie to nie jest od razu kupowanie akcji. Albo w ogóle jeszcze jak rodzice często mi opowiadają, że o nie, nie, bo tam się traci i w ogóle po co ma się uczyć tego tracenia. Należy zrozumieć tak naprawdę, czym jest inwestowanie. Inwestowanie jest nauką cierpliwości. Inwestowanie jest nauką spojrzenia na samego siebie zupełnie z tej innej strony, kiedy widzimy, że możemy sobie poradzić z różnymi zdarzeniami rynkowymi, kiedy podchodzimy do tego racjonalnie, spokojnie i wiemy, że wymaga tego od nas trochę pracy związanej z przeanalizowaniem różnych aspektów z tym związanych. A przy dzieciach tak naprawdę to jest mega prosty temat. Wystarczy ich wziąć na przykład za odłożone jakieś te pieniądze. Przedtem rozmawialiśmy o tych skarbonkach. Jest tam ta skarbonka długoterminowego oszczędzania. Ona, kiedy już się uzbiera do jakiejś tam kwoty, wystarczy wziąć po prostu te pieniądze i razem z nimi na przykład kupić euro, dolary, a może pójść na przykład do jakiegoś pośrednika złota i kupić sztabkę mało złota, jeżeli jest oczywiście odpowiednia ilość kwot. Pokazać im, że inwestowanie zaczyna się od często prostych działań, prostych rzeczy związanych z kupnem tego złota i opowiedzieć im, z czego to wynika. I tu przydaje się znajomość historii złota, opowiedzieć, z czego wynika wartość złota, z czego wynika wartość na przykład tych dolarów, euro, bo to są takie początki, kiedy możemy ich prowadzić ten świat inwestycji. Dopiero później, kiedy już poczują, że już są gotowi do zaznajomienia się z kolejnymi tematami, można powoli im opowiedzieć o rynkach finansowych, a zwłaszcza o rynkach kapitałowych, jak akcjach, jak obligacjach. Opowiedzieć, w jaki sposób działają lokaty, w jaki sposób one są oprocentowane. We wszystkich aspektach związana jest wiedza, zrozumienie tego, w co się chce wejść i tak naprawdę podejście takie bardzo racjonalne do tego, że to jest dla wszystkich I tu takim kierunkiem dla rodziców jest to, żeby wspólnie z dziećmi siąść i przez każdy taki z tematów przechodzić sobie wspólnie, opowiadać sobie o tych wszystkich inwestycjach.
No właśnie, ale większość Polaków, można by śmiało powiedzieć, że większość jednak nie inwestuje, ale chciałoby zadbać o przyszłość swoich dzieci, więc co zrobić, jak nie masz do czynienia jeszcze z inwestowaniem, a chciałbyś te swoje dzieciaki wprowadzić w świat, który pozwoli im zadbać o oszczędności, żeby nie zjadła ich inflacja?
No, trzy kroki. Pierwsze, konferencje Trampek. Drugie, zajęcia typu Akademia Jutra, Zainwestuj w STEM, gdzie tam tak naprawdę jest taka piguła informacyjna tego, w jaki sposób spojrzeć na te inwestycje i od takiej praktycznej strony. No i trzecie to systematyczna, ciągła praca, rozmowa rodziców z dziećmi, uczenie się wspólne rodziców z dziećmi na to, w jaki sposób spojrzeć na te inwestycje. Dobrą metodą jest comiesięczne rozliczanie dzieci, na przykład zamiast im wypłacać kieszonkowe, to wypłacać im odsetki od oszczędności, które mają zgromadzone w tych skarbonkach i przy okazji opowiadać sobie o tym, jak działa procent składany, dlaczego lepiej jest tak wypłacać te kieszonkowe czy te wynagrodzenie w cudzysłowie do ich rosnących tych oszczędności, a nie jedną stałą kwotę. I tu dochodzą właśnie aspekty związane z opowiedzeniem, czym jest inflacja. I zaczyna się cała taka historia i przygoda związana z prowadzeniem świata inwestycji.
Jako młodzi pamiętajmy, że podążanie za jak najszybszym i jak najłatwiejszym zyskiem nie jest zawsze tą najodpowiedniejszą drogą. Czasami, mimo że niektóre projekty nie od razu wypłacają duże zyski, to możemy dzięki nim zdobyć dużo większą wartość. Czasami są to znajomości, kiedy indziej będą to przysługi, doświadczenie, a nawet i sens życia, który odnajdziemy, bo zrozumiemy, co naprawdę chcemy w przyszłości robić.